Kolejne pytanie. Czy mogłabyś podać przykłady z własnej praktyki terapeutycznej, yy, gdzie zmiana energii kobiety doprowadziła do pozytywnych zmian w życiu jej lub w relacji? No i może <laughs> zacznę od siebie, bo to yy, najłatwiej mi mówić. Jestem żoną <laughs> Jacka, jestem w trzecim małżeństwie, ale przedtem miałam inne relacje. I na pewno wtedy z pierwszym mężem, z drugim, ja nie umiałam robić tego, co robię dzisiaj. Ja nie byłam tak uważna, ja nie byłam tak konsekwentna, ja nie stawiałam granic, ja nie patrzyłam na niego w ten sposób, jak dzisiaj patrzę na mojego męża. Ja stawiałam wymagania, miałam oczekiwania. No i słuchajcie, to wszystko się nie sprawdziło. To po prostu nie działało. Więc to, co można tutaj powiedzieć, odpowiedzieć na to pytanie, jest tym, że w związku trzeba zająć należne sobie miejsce. Hellinger powiedział: porządki przed miłością, co nie znaczy, że miłość nie jest ważna, ale my, my, czyli ja i mój partner, w jakimkolwiek, na jakimkolwiek etapie związku jesteśmy, czy dopiero wybieramy się do związku, potrzebujemy mieć uporządkowaną swoją historię życiową, swoje doświadczenia. Jeśli mieliśmy traumy, a zakładam, że każdy z nas miał, większe czy mniejsze, bez względu, czy zdajemy sobie z tego sprawę, czy nie. Mężczyźni często mówią: nie, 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 u mnie nic się nie działo. <laughs> O, już to stwierdzenie yy, wzbudza moje zainteresowanie jako terapeuty, no bo słyszę, że zaprzeczenie yy, następuje. No wtedy trudno, yy, wtedy trudno dotrzeć do, do takiego mężczyzny. No tu nam pomaga nasza intuicja, kobieca wrażliwość i, i to, że tak kierujemy pytaniami, rozmową, żeby dowiedzieć się o tych szczegółach, o których on nie chce mówić, o tych wspomnieniach, które są trudne, a które wyrażone, wypowiedziane uwalniają tą moc tych przekonań. Bądźmy uważne na tego mężczyznę. Bądźmy uważne też na swoje potrzeby, na swoje pragnienia. Wracam tu jeszcze do tego przykładu Do tego pytania, że zmiana energii kobiety doprowadziła do pozytywnych zmian w życiu jej partnera lub w relacji. Jeśli zaczynam pracować z kobietą, która jest zainteresowana tym, żeby zostać w małżeństwie lub utrzymać to partnerstwo, w którym jest, no to zaczynamy od czego? No od niej. Nie od tego, żeby zmienić partnera, żeby mu coś kazać robić lub być jakimś. No nie. To kobieta potrzebuje zająć się sobą. Ale jak, jak, co to znaczy? To znaczy, że mm, potrzebuje uwolnić swoje wzorce, na przykład takie wzorce, które płyną ze zranienia, takie y, mechanizmy obronne jak kontrola, jak sprawdzanie, jak manipulowanie faktami, życiorysem i tak dalej. I kiedy ta kobieta zbliży się do siebie, tak naprawdę zbliży do siebie, czyli pokocha siebie, zaakceptuje siebie, zaakceptuje siebie ze wszystkimi brakami, ze wszystkimi talentami, gdzie będzie mogła powiedzieć, no w tej dziedzinie jestem genialna i nie wstydzić się tego. I jednocześnie powiedzieć, ale tu mam braki, tego nie doświadczyłam, tego się nie nauczyłam. I to jest w porządku. Ważne jest, żeby siebie akceptowała. Jak będzie siebie akceptowała, to potrzebujemy zaakceptować siebie w pełni, dostrzegając wszystkie własne niedociągnięcia. W czym to nam pomoże? Otóż wtedy będziemy również mogły zobaczyć partnera takim, jaki jest, z jego całym potencjałem, z jego talentami, z jego możliwościami, z jego odpowiedzialnością i tak dalej, ale jednocześnie z jego brakami. Możemy zauważyć, że pewne rzeczy, których do nas mówi, to y, on nie zwraca się do nas jako do swojej żony czy partnerki. On się <laughs> zwraca do nas jako do mamusi. Na przykład. Ale uwaga, my nie możemy wejść w schemat mamusi dla swojego partnera.
Słuchajcie, bo to byłoby zabójcze dla naszej relacji. Wtedy już nie ma przyciągania, nie ma tak zwanej chemii, nie ma tego miłowania, jest tylko mm, pouczanie, nazywanie, wytykanie błędów. To jest naprawdę największy problem w tych relacjach męsko-damskich. Naprawdę, drogie panie, dziewczyny, kobiety, odczepcie się od swoich mężów.